Czy za brak dzieci zapłacimy podwójny ZUS? Brzmi absurdalnie, ale taki pomysł właśnie trafił do Sejmu. Co prawda petycję złożono anonimowo, więc jest mała szansa, że to przejdzie dalej, ale temat jest na tyle ciekawy, że warto go poruszyć. Temat z pewnością budzi sporo emocji, bo dotyka bardzo wrażliwego obszaru. Z jednej strony demografii, którą śmiało można nazwać jednym z głównych i największych problemów współczesnej Europy. Europa dosłownie wymiera. Współczynnik dzietności wskazujący na samą tylko zastępowalność pokoleń wynosi między dwa dziesięć a dwa piętnaście. Żaden europejski kraj nie jest nawet blisko tego wskaźnika. Nie inaczej jest w Polsce. Polska się starzeje, rodzi się coraz mniej dzieci, a system emerytalny oparty na zasadzie utrzymywania emerytów przez obecnie pracujących zaczyna się chwiać. Z drugiej strony wchodzi w grę kwestia odpowiedzialności społecznej, wolności wyboru, no i oczywiście pieniędzy, bo gdy państwo zaczyna sięgać głębiej do kieszeni tych, którzy nie mają dzieci, robi się gorąco. Zanim omówimy argumenty za i przeciw, warto pamiętać, że to wcale nie jest nowy pomysł. W Polsce już coś takiego funkcjonowało. Przez ponad ćwierć wieku obowiązywało tak zwane bykowe, czyli dodatkowa opłata dla osób bezdzietnych lub samotnych po dwudziestym piątym roku życia. Dlatego zanim zaczniemy analizować współczesne pomysły na bykowe dwa zero, warto wrócić do jego pierwowzoru. W P R L-u bykowe funkcjonowało przez prawie trzy dekady. Wprowadzono je tuż po wojnie, pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, w momencie gdy Polska dopiero zaczynała się dźwigać po ogromnych wojennych stratach ludnościowych. Przed wojną było nas prawie trzydzieści pięć milionów. Po wojnie zaledwie dwadzieścia cztery. Państwo potrzebowało rąk do pracy, dzieci i obywateli. I zamiast zachęcać, zaczęło karać. Podatek nie miał własnej nazwy urzędowej, ale szybko przylgnęło do niego określenie bykowe. To słowo miało już swoją historię w języku, od opłaty za krycie krów, przez karę za nieślubne dziecko, aż po drobne daniny weselne dla muzyków. Zawsze chodziło o coś związanego z płodnością, z obowiązkiem wobec wspólnoty. W P R L-u ten stary termin nabrał zupełnie nowego znaczenia – podatku za bezdzietność. Na początku dotyczyło to osób po dwudziestym pierwszym roku życia, które były samotne i bezdzietne. Później próg przesunięto do dwudziestego piątego roku życia, bo pojawiły się głosy, że ludzie są po prostu za młodzi, żeby zakładać rodziny. Ale ogólny cel się nie zmieniał. Presja. Masz być w związku, masz mieć dzieci i masz mieć je teraz. Bykowe nie było oddzielnym podatkiem, tylko podwyżką tego, co już płacono. Dla samotnych bezdzietnych osób podatek dochodowy był wyższy o dwadzieścia procent, dla małżeństw bez dzieci o dziesięć procent, jeśli byli razem dłużej niż dwa lata. Co ciekawe, bykowe dotyczyło tylko osób, które przekraczały określony próg dochodowy. Dla singli było to dziewięć tysięcy czterysta dwadzieścia złotych rocznie, a dla małżeństw jedenaście tysięcy sześćset czterdzieści złotych. Ale nadal to obejmowało sporą część klasy średniej, ludzi, którzy i tak mieli na głowie sporo innych wydatków. Oczywiście były wyjątki. Zwolnieni byli na przykład samotni rodzice, którzy wychowywali dziecko przez co najmniej dziesięć lat, ale generalnie system był dość bezwzględny i jak na dzisiejsze standardy dość brutalny. A teraz najciekawsze, czy to działało? Władza twierdziła, że tak. Faktycznie w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych Populacja Polski rosła. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym liczba mieszkańców wzrosła o prawie dwadzieścia procent. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku było nas już prawie trzydzieści milionów, czyli w ciągu piętnastu lat populacja zwiększyła się o około sześć milionów. Brzmi fajnie, ale jest jedno ale. W tym samym czasie rosła też liczba ludności w wielu innych krajach Europy, które nie miały żadnego bykowego. Po prostu to były lata naturalnego powojennego wyżu. Wchodzili w dorosłość ludzie, którzy urodzili się tuż po wojnie. Wzrost byłby i tak, a kiedy w latach sześćdziesiątych urodziło się mniej dzieci, mimo że bykowe nadal obowiązywało, to nagle argument się rozmywał. Bo problemem nie była już polityka podatkowa, tylko po prostu to, że pokolenie urodzone podczas wojny było mniej liczne. Bykowe zniknęło z polskiego systemu podatkowego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Oficjalnie, bo system się zmieniał, ale też dlatego, że nawet komunistyczne władze zaczęły widzieć, że wzrost dzietności w minimalnym stopniu zależy od tego, czy bykowe jest, czy go nie ma. Lata siedemdziesiąte, kiedy bykowe zostało ostatecznie wycofane, przyniosły ze sobą niespodziewany efekt – kolejny wzrost dzietności. Ale to nie dlatego, że ktoś coś wymyślił, zmienił politykę albo przestał straszyć podatkiem. Po prostu w wiek rozrodczy weszło wtedy pokolenie urodzone w latach pięćdziesiątych, czyli dzieci pierwszego powojennego wyżu. Mówiąc krótko, wyż rodził wyż i nie trzeba było do tego żadnych przymusowych danin. Ale dziś jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Temat bykowego wraca jak bumerang, bo demografia znów jest problemem systemowym i to większym niż po wojnie. Tutaj warto odnieść się do konkretnych liczb. jeden przecinek dwanaście. Tyle wynosi dziś współczynnik dzietności w Polsce i jest to najgorszy wynik w całej Europie. Dorównuje nam tylko Hiszpania. To znaczy, że przeciętna kobieta ma w ciągu życia średnio niewiele ponad jedno dziecko. A żebyśmy mogli choćby utrzymać obecną liczbę ludności, ten wskaźnik powinien wynosić co najmniej dwa przecinek jeden. Mamy więc nie tylko dziurę, mamy demograficzną przepaść. Na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku liczba ludności Polski spadła do trzydziestu siedmiu i pół miliona. W ciągu jednego roku ubyło nas sto czterdzieści siedem tysięcy, a dane ze stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku tylko potwierdzają tempo tej zapaści. Wtedy urodziło się zaledwie dwadzieścia jeden tysięcy dzieci, o ponad dwanaście procent mniej niż rok wcześniej. Dla porównania w dwa tysiące siedemnastym roku mieliśmy prawie czterysta dwa tysiące urodzeń, a obecnie niecałe dwieście pięćdziesiąt tysięcy rocznie. To najgorszy wynik w historii pomiarów, ale to dopiero początek. Jeśli spojrzymy na prognozy, robi się jeszcze poważniej. Według GUS-u do dwa tysiące pięćdziesiątego roku liczba ludności Polski spadnie do około trzydziestu dwóch przecinek dziewięć miliona, a według O N Z do około dziewiętnastu milionów w dwa tysiące setnym roku. Są eksperci, którzy mówią wprost, jeżeli nic się nie zmieni, w ciągu siedemdziesięciu pięciu lat możemy stracić połowę obecnej populacji. Ale problem to nie tylko liczba ludzi, tylko ich struktura wiekowa. Polska starzeje się w ekspresowym tempie. Już teraz ponad dwadzieścia trzy procent społeczeństwa to osoby po sześćdziesiątym roku życia, a w ciągu trzech dekad ten odsetek wzrośnie do czterdziestu procent, czyli Coraz więcej emerytów, coraz mniej pracujących. Natomiast grupa osób powyżej osiemdziesiątego roku życia już dziś przekracza jeden przecinek sześć miliona, a jeszcze w dwutysięcznym roku było ich zaledwie siedemset siedemdziesiąt tysięcy. Mediana wieku, czyli taki umowny wiek przeciętnego Polaka, wynosi dziś czterdzieści dwa lata, ale w dwa tysiące setnym roku przekroczy pięćdziesiątkę. Więc de facto staniemy się krajem seniorów. A to oznacza, że system emerytalny w Polsce, który działa na zasadzie solidarności międzypokoleniowej, może się zawalić. Bo skoro liczba osób w wieku produkcyjnym będzie spadać, to system po prostu przestanie się domykać. Według Instytutu Emerytalnego stopa zastąpienia spadła w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego z pięćdziesięciu dwóch i pół procent do czterdziestu dwóch i czterech dziesiątych procent, a do dwa tysiące sześćdziesiątego ma spaść poniżej dwudziestu procent. Nie trzeba być ekonomistą, żeby zauważyć, że coś się tu nie klei, ale konsekwencje sięgają dalej. Demografia przekłada się bezpośrednio na gospodarkę. Mniej ludzi w wieku produkcyjnym to mniejsze P K B, mniejsza innowacyjność, problemy z rynkiem pracy, a jednocześnie większe potrzeby w opiece zdrowotnej, większe wydatki na świadczenia i usługi socjalne. Starzejące się społeczeństwo to wolniejszy rozwój i większe koszty, czyli mniej pieniędzy w budżecie, a więcej rachunków do opłacenia. W samym tylko okresie dwa tysiące dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego Polska według analityków z Bruegla będzie musiała zwiększyć swoje strukturalne saldo fiskalne o prawie cztery procent P K B, żeby pokryć rosnące koszty starzenia się społeczeństwa. Innymi słowy, żeby to wszystko jakoś spiąć, ktoś będzie musiał zapłacić więcej podatków albo dostać mniej z budżetu. I dlatego dziś temat bykowego wraca. Ale już nie jako podatek z czasów P R L u, tylko jako propozycja zmiany w systemie składek ZUS. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do Sejmu trafiła obywatelska petycja, w której zaproponowano rozwiązanie, które z pozoru brzmi znajomo, ale w szczegółach jest jeszcze bardziej radykalne niż to, co znaliśmy z przeszłości. Chodzi o to, by osoby powyżej trzydziestego roku życia, które nie mają dzieci, płaciły podwójną składkę emerytalną, a ci, którzy mają tylko jedno dziecko, o pięćdziesiąt procent wyższą składkę niż dziś. Wyjątkiem miałyby być osoby bezpłodne lub takie, które dziecko straciły. W uzasadnieniu czytamy, że osoby bezdzietne nie przyczyniają się do przyszłego wzrostu liczby podatników i składkowiczów, czyli nie dokładają się do systemu, który będzie musiał ich kiedyś utrzymywać. Brzmi brutalnie, ale właśnie na tym opiera się argumentacja autora, że bez dzieci system się sypie, więc trzeba szukać pieniędzy tam, gdzie jest ich najmniej. No to zobaczmy, ile miałoby to kosztować. Według wyliczeń publikowanych przez media, osoba zarabiająca pensję minimalną, czyli około cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych brutto, oddawałaby miesięcznie o czterysta pięćdziesiąt pięć złotych więcej. Przy ośmiu tysiącach złotych brutto to już siedemset osiemdziesiąt złotych, a przy dziesięciu tysiącach prawie tysiąc złotych więcej do zusu. To jednak tylko metoda na lakierowanie zgniłej deski, bo nie odnosi się do przyczyn niskiej dzietności.
Dlaczego nie mamy dzieci? Próby uzasadniania sytuacji demograficznej sytuacją ekonomiczną są wprost absurdalne. Żyjemy bezsprzecznie w najbogatszej epoce dziejów świata. Mamy technologie ułatwiające życie, nie brakuje nam jedzenia i tak dalej. Oczywiście każdy człowiek ocenia swoją sytuację nie w odniesieniu do historii całego świata, tylko relatywnie do swoich bliższych i dalszych sąsiadów. Zatem istnieje oczywiście coś takiego jak relatywne ubóstwo. Ale jednak sugerowanie, że jest to czynnik hamujący możliwość posiadania i wychowania potomstwa, jest po prostu niedorzeczny. W zasadzie prawdziwsze jest odwrotne twierdzenie. Im społeczeństwo bogatsze, tym mniejsza dzietność. Jak pisze doktor Marcin Jędrzejczak, model faz rozwoju demograficznego trafnie pokazuje bezzasadność twierdzenia, że poprawa sytuacji materialnej musi prowadzić do wzrostu dzietności. Wskazuje wręcz na odwrotną korelację. Zasadniczo kraje bogatsze i lepiej rozwinięte cechują się niższym wzrostem populacji. Co zatem jest przyczyną demograficznej zapaści Europy? Zmiany kulturowe, chęć budowania karier, spadek znaczenia rodziny, sekularyzacja społeczeństw, rozpowszechnienie się nowoczesnej antykoncepcji, powszechność aborcji, czy nawet różnego rodzaju ideologie, na przykład określające dzieci jako szkodliwe dla planety. Jesteśmy w tak zwanej czwartej fazie rozwoju demograficznego. Znów cytat. Czwarta faza polega na stabilizacji dzietności na bardzo niskim poziomie, podobnie jak śmiertelności. W tej sytuacji znajdują się dziś kraje rozwinięte. Kobiety opóźniają porody, poświęcają więcej czasu na studia i pracę zawodową, środki antykoncepcyjne są upowszechnione, a kultura niekoniecznie sprzyja tradycyjnej rodzinie. Ludzie bardziej cenią sukcesy zawodowe od poświęcania się potomstwu. Wspomnieliśmy również o sekularyzacji. Tak, to istotny i przebadany czynnik. Powiązanie między religijnością a wskaźnikiem dzietności występuje również w Europie. Wyjątkiem od reguły są Czechy, w których poziom sekularyzacji jest wysoki, a dzietność udało się poprawić bardzo wysokim socjalem. W ramach polityki prorodzinnej czescy rodzice małych dzieci otrzymują równowartość sześćdziesięciu tysięcy złotych. Mogą je wykorzystać na pokrycie kosztów opieki nad dzieckiem od siódmego miesiąca jego życia do ukończenia przez dziecko czwartego roku życia. Mają też możliwość decydowania o rozłożeniu tego świadczenia w czasie. Ten zastrzyk gotówki nie jest powiązany z zatrudnieniem lub jego brakiem. Wciąż jednak wiąże się to z kulturą. Aż czterdzieści osiem procent naszych południowych sąsiadów uznaje posiadanie oraz wychowanie dzieci za obowiązek społeczny. To o dwadzieścia pięć przecinek siedem punktów procentowych więcej niż w Polsce, podaje Instytut Pokolenia. Podsumowując, dopóki polscy mężczyźni i polskie kobiety nie uznają, że dobrze byłoby mieć dzieci i dobrze, aby było nas więcej, to żadne bykowe, programy, socjale i inne pomysły na wpływ ekonomiczny nie będą miały żadnego wpływu na dzietność. Ewentualnie sprawią, że ludzie, którzy i tak chcą mieć dzieci, będą te dzieci mieli troszkę szybciej lub, jak w przypadku bykowego, załatają na krótką chwilę dziurawe wiadro systemu emerytalnego. A wy jak myślicie, jak poradzić sobie z problemem demografii w Polsce? Dajcie nam znać w komentarzach. Pomóżcie nam w misji edukacyjnej, udostępniając ten materiał.
Wiedza jest kapitałem, więc polecam poprzednie filmy, które pomogą Wam pogłębić wiedzę ekonomiczną. Zostawcie hashtag kapitał w komentarzu i słyszymy się za tydzień.